Let the view expound, set the salt to the higher ground. Na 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 na. Vibe is ready when the pants are sweaty, get up, try to fight. Keep the ghost more alive. Na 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 na. Vibe is ready when the pants are sweaty, get up.
To jest prawda. Jesteśmy zbieraniną nieprzypadkowych ludzi, można by powiedzieć. I o, na rynku muzycznym jesteśmy już od lat i zespół M A jest zespołem, nie jest projektem, jest premedytacją założonym zespołem, który ma na celu właśnie krzewić tą muzykę, która w naszej tej nieprzypadkowej zbieraninie się wzbudza, bo mamy dosyć często, a nawet bardzo często próby poranne zawsze, bo o poranku się lepiej myśli i lepiej się zaczyna dzień. I te poranne próby dają nam to, że zbieramy owoce przemyśleń. I myślę, że to jest właśnie taki strumień, który po- pozwala nam okiełznać to i ubrać w muzykę, a takim korytem i jednocześnie wodą, która przez nas się przelewa, to jest nieobecny tam pod ścianą Mateusz, który nadaje temu wszystkiemu kierunek.
From the dunes, a flying kind of sacred. Those dunes are friends of you, and you the queen of my heart.
W pewnym czasie znaleźliśmy się w podobnych sy- sytuacjach, to znaczy młodsza część tego zespołu, czyli Dominik z siostrą Martyną, i oni jakby zakończyli działalność pewnego zespołu. My też żeśmy jakby się rozstali z zespołem swoim dotychczasowym macierzystym i znaleźliśmy się w takiej no, właściwie jako bezrobotni. No, można tak w cudzysłowie oczywiście powiedzieć, że znaleźliśmy się w takiej sytuacji, że szukaliśmy właśnie takiego zespołu, nowego zespołu właściwie ludzi. I, i znaleźliśmy się właściwie zupełnie... Wcześniej oczywiście znali, znaliśmy się z, z Dominikiem i z Martyną, bo koncertowaliśmy jako osobne zespoły i jakoś tak żeśmy nawiązali kontakt.
Tak, przy okazji wspólnych koncertów gdzieś tam.
Natomiast już tak zupełnie jak się formował zespół M A, to Myślę, że to po prostu na zasadzie przyciągania molekularnego nastąpiło. Szaleństwo, malowanie dźwiękiem, jako, tak nie, nie, nie chciałbym, żeby zabrzmiało jakoś tak w sposób nadąsany, ale jako doświadczeni muzycznie ludzie, bo, bo, bo jesteśmy już napiętnowani i sceną, i, i byciem w ogóle w tej muzyce, w tym w ogóle takim nurcie muzycznym, byciu na koncertach, graniu w trasie i tak dalej. Znaleźliśmy te dźwięki, które chcemy eksponować i nimi się posługujemy. One są, należą do przyrody. Chcemy właśnie eksperymentować, zwłaszcza Kuba, który jest pianistą, ma swoje własne studio, w którym mamy próby. On nas namawia i w ogóle jest takim jakby troszkę pcha nas do, do eksperymentów. Jest eks- wielkim eksperymentatorem. Nam to wszystkim pasuje i jakoś to tak się po prostu zazębia i na razie jest bardzo fajnie. Chcemy unikać y, melodii takich łatwych. Chcemy robić rzeczy trudne raczej, ale jednocześnie niespecjalnie trudne, żeby tworzyć specjalnie coś trudnego. Chcemy tworzyć coś, co jest właściwie lekkie, a jednocześnie nieoczywiste <laughs> i zagadkowe, i, i takie związane z naturą. Coś, co powiewa, coś, co pączkuje, coś, co się rodzi na naszych oczach. Uchem można usłyszeć na przykład takie dźwięki, jak pęka jajko, jak się wydziobuje, bo to tak można nazwać, wydziobuje się piskla i jest ten taki odgłos. To właśnie takie rzeczy chciał, chcielibyśmy, żeby były słyszalne w tej muzyce, żeby to była taka, taka właśnie duża różnorodność różnych dźwięków, też z natury, bo to jest bardzo poważna sprawa, muzyka. To nie jest włożenie dyskietki do urządzenia, naciśnięcie guziki i, guzika i czytanie, czy tam mamrotanie z kartki utworów, które lecą w różnych tam radiach. Tworzenie muzyki jest rzeczą zupełnie inną. To trzeba się kompletnie jakby... Taki, to jest trochę takie dla, moim zdaniem, ekshibicjonistą zajęcie. Trzeba się ro, rozebrać. Żeby stworzyć muzykę, trzeba rozbierać się i, i pokazywać wnętrze.
Cały czas się rozbierać, naprawdę.
I to jest takie dosyć, można powiedzieć, że to scena, coś tam, ale to jest naprawdę, to jest intymna sprawa, żeby tak pokazać i jeszcze trzeba mieć odwagę, żeby, żeby swoją własną twórczością Wyjść do ludzi, ze, ze swoją własną twórczością wyjść do ludzi, bo, bo to nie, nie jest, nie jest, to, to jest po prostu ciężka sprawa.
It feels like we are home. It feels like we are home. If you let your hopes, let it go. If you let your hopes, if you let your hopes, if you let them go. Let it go, let it go, let it go. Let it go, let it go, let it go. Let it go, let it go, let it go. Let it go, let it go, let it go.